Jesteśmy na ulicy Fałata 11A.
Fałata 11A. Wpisuję kod.
Właśnie mój kolega wpisuje kod i zaraz się przejedziemy windą. Bo jesteśmy windziarze przecież, no więc no.
A żeby... I jakbym wspomniał, jest ze mną kolega Marian. I pamiętajcie, żeby dać łapeczkę i subskrypcję.
No proszę, tutaj jest pan Winda, tak, pan Winda właśnie jedzie do nas. Może by się pan Winda otworzył w końcu, co? Czemu on jest na piątym w ogóle? To nie jest piąte piętro, to jest jakiś balon.
To jest jakaś karta dostępu. Dobra.
Dobra, dawaj na trzecie od razu. Aha, nie można bez karty dostępu.
Nie można, można.
To czemu trzecie się wyłączało? Widzisz, trzecie się wyłączyło.
Dwa, ale jedziemy na drugie.
Jakaś zwalona jest ta winda chyba.
A jest tu jakiś znak tam jest, o.
O, Urząd Dozoru Technicznego, proszę zobaczyć.
Tu jest ten.
Jaki prawem ta winda jest na piątym? Ona jest jakaś zwalona, kurde. Na szarpie jak nie wiem, Jezus. Co to tak szarpie?
Panie, co to? Tu jest pogotowie dźwigowe.
Rok produkcji 2013, nowsza.
Co robić, jeżeli się zatniesz?
Ty no, winda nowsza niż tamta, bardziej bym powiedział gówniana, no.
No tu jest wyjście.
O, piętro drugie.
Dobra, nie, dobra, ja nie zjeżdżam tym, bo ja się boję.
Ja zjeżdżam.
O, patrz, tu jest piętro drugie.
Ja sobie otwieram, tak, proszę otworzyć tą windę, dziękuję.
I naturalnie, widzowie, jedziemy na dół. A w ogóle to jest kanał nowy, jak coś.
Dawaj na -1 jedziemy. Toruńskie windy ja się będę nazywał. Nie wiem jak kolega, ale ja jestem toruńskie windy, tak.
No.
Tutaj drugie drzwiczki. Jezus, jak ta winda pierdzi.
<laughs> Dosłownie. Tu mamy naciśnięte, jedziemy sobie.
Czy ja bym się mógł w lustrze przejrzeć? O, witam, witam. Jak piąty? Jakim prawem piąte to było? O, dobra, jesteśmy. Na -1.
Aha, na -1, dobra.
Dawaj na parter jeszcze jedziemy. Bo jakoś się wydostać.
To jest parter, nie?
Nie, to jest 0, to jest parter.
S to jest parter.
Nie, parter to jest P. Na co my pojechaliśmy właśnie? Kliknij 0. Na co my kurde jedziemy?
S? No to to jest parter. No patrz, S to jest parter.
Aha.
Tu się teraz otworzy.
No dobra, a to się teraz otworzy, no dobra.
No i tu jest S, Jezu, a żeś mnie przestraszył, Marian.
Dobra, to mnie to.
Przestraszył, teraz sobie wrócimy.
Wychodzimy, subiki, like oczywiście, jak zwykle. <laughs>
No.